I jemu się wyrwało na antenie takie sformułowanie, że z Żydami jeszcze nikt nie wygrał. Więc ja mówię, panie pośle, to tak mi pan mów. To wy dlatego to byście im wszystko dali, że się ich boicie. Może nie bójmy się tak, może bądźmy nie jerozolimską, tylko polską szlachtą.
Mhm.
Jedwabne pełniło funkcję taką ważną w tej pedagogice wstydu, której celem jest wzbudzenie w Polakach takiego poczucia winy wobec Żydów. Właśnie nie bardzo wiadomo dlaczego.
Mhm.
Znaczy, z jakiego powodu to poczucie winy powinni mieć, ale dlaczego to wiadomo. No bo wtedy, jak się to poczucie winy utrwali, to nie będą się, nie ośmielą się Żydom sprzeciwiać. Homoseksualizmem się brzydzę. No nic na to nie poradzę, może nie powinienem, ale szczerze odpowiadam, że się brzydzę.
Mhm. Rozumiem.
Natomiast rękę bym im podał. Dlaczego?
Mhm.
Często to są bardzo porządni ludzie, tyle tylko, że mają taką, powiedzmy, skłonność.
O.
Ja wyraziłem opinię, tak, ja wyraziłem opinię i jeżeli ktoś mnie może za tę opinię krytykować, to tylko za niedoszacowanie zarobków. Bo rzeczywiście ta opinia najbardziej taka budząca największy sprzeciw, to jest ta opinia o zarobkach.
Mhm. Mhm.
Natomiast w ogóle to, że się tym zająłem, to było spowodowane wyrokiem sądu w Poznaniu i wyrokiem sądu apelacyjnego, który uważam za skandaliczne.
Mhm. Ten milion złotych, tak?
To nie chodzi o to, bo ta pani się domagała najpierw trzech milionów złotych, tylko już sąd się <laughs> trochę krępował, żeby jej tyle przyznać.
Mhm. Mhm.
No i tam były takie właściwie medialne takie, cała oprawa, że ona była tam torturowana, gwałcona i tak dalej, uwięziona, bo okazało się, że nieprawda.
Mhm.
piętnaście lat.
Ale co chce pan powiedzieć, że to były y, dobrowolne stosunki z, ze strony tej osoby?
Nie wiem. Wie pani, no nie, opieram się, opieram się, to co mówię, opieram na uzasadnieniu sądu.
Rozumiem. Mhm.
I tam jest jeszcze taka rzecz, która no też rzuca pewne światło, że kiedy ta panienka przebywała w domu rodzinnym, to nie utrzymywała wtedy bezpośredniego kontaktu z tym księdzem, ale, i tu cytuję, wymieniali es em esy o treści erotycznej.
Mhm.
Wymieniali, to znaczy, że niektóre przynajmniej musiała ona pisać.
Mhm. Mhm.
No to w tej sytuacji wiara w to, że tu mieliśmy do czynienia z bardzo brutalnymi formami i tak dalej, no nie wytrzymuje krytyki.
Ale chyba nie do śmiechu panu było, jak pana syn przepraszał też za te słowa, prawda? Jak pan myśli, bo za co pan jest tak kochany?